Słuchasz, co mówimy? Robisz to, co potrafisz najlepiej. Wszystko masz, co potrzebne jest. Pełny charakter i nie ma żadnej odwolania.
Jest taką osobą, która zawsze wzbudza emocje.
Charyzmatyczna osobowość, wielka wybuchowość.
Szczupły, wysoki, majku i bardzo sprawny.
Mam Mohameda Alego. No jest taki Szpilka mój.
Co to zawodowstwo mu dało? On w zawodowstwie nic nie zrobił.
Artur był osadzony w zakładzie karnym.
Wiedziałam, że polowali na niego.
Mama była takim kręgosłupem naszej rodziny, bo to ona musiała nas wychować, nie? Jak tata się powiesił, więc tak naprawdę wszystko leżało na jej barkach, nie?
Nie siłuj się ze mną. Nie rób siły. Bądź jak ryba w wodzie.
Artur Szpilka!
I on wtedy w pierwszym naszym spotkaniu odwrócił tok mojego myślenia. Powiedział do mnie: panie Arturze, dziwi mnie jedna rzecz, że wierzy pan w Boga, a słucha pan diabła.
Nie, no nie, stop, stop, stop.
I'm back, okay? I'm back!
Wojtek, you will be next, man!
Taka umowna konfrontacja dobra ze złem. Ty jak siebie widzisz w roli tego złego?
Ej, Dosia!
Wstawaj, wstawaj!